Proszę pana, proszę pana! Poświęci nam pan 2 minuty? Mamy taki numer, który jest po prostu super!
Tak, super!
Moi drodzy, przez całą karierę hołduję dwóm podstawowym zasadom. Raz, że każdemu trzeba dać szansę. I dwa, żonglerka to dno. To co to za numer?
To straszne! To było aż... Nie wiem, co to jest, ale tak czy siak uciekam!
Czy to on?
Tak, to jest upiór.
Jaki upiór?
Co oni tam robią?
Patrzcie! Teraz tam!
Velma, śledź go na monitorach. Będziesz mówiła, gdzie jest. Daphne, idziesz ze mną.
Tak?
Którędy?
W lewo, na końcu korytarza.
Drugie drzwi na lewo.
Kręcimy to wszystko?
Wiadomo, to świetny materiał.
Fantazja! Damy to w zwiastunach, czy wpuścimy na MyTube'a?
Tak.
Uważaj!
Wszystko dobrze? Velma, którędy?
Nie wiem, nie wiem dokąd poszedł.
Tutaj nas nie znajdzie, tak?
Tak. Czuję cytryny.
Tak, ja też czuję cytryny. A ty też czujesz?
Jest! Biegnie na północ.
Co? A gdzie jest północ?
Na lewo! Nie, na prawo, potem na lewo.
Przepraszam.
Nie, to ja przepraszam.
Ja nie chciałam.
Idźcie!
Jest na schodach! Co? Widzieliście to? Może to faktycznie jest duch.
Jak on mógł tak zniknąć?
Musi być jakieś wytłumaczenie.
Jasne, takie, że to duch.
Duch, który pachnie cytrynami? To raczej dziwne.
Ale już nie będzie dziwne, jak duch nie będzie tak pachniał.
Musimy odkryć, o co chodzi.
Yes!
Pies? Gdzie?
Zabierzcie stąd tego pchlarza i to już! Zostawił ślady. Chyba tu widzę ślady. Dotykał ścian czy nie? Wielkie nieba, trzeba odkazić cały budynek. Dobrze, że mam coś w samochodzie. Sio, wynocha, powiedziałem!
Chodźcie już.
Całą podłogę trzeba umyć i wypolerować.
Dobra, zamelduję nas w hotelu i pogrzebię w internecie. Kudłaty i Scooby, pójdziecie do biblioteki i poszukacie książek o historii tej opery.
Dlaczego akurat my do biblioteki?
Ja w tym czasie rozejrzę się po budynku. Daphne, pójdziesz ze...
Tak! Idę z Fredem!
Ach.